Bullseye.
Siemano, witam was serdecznie, z tej strony Mudo z Polski. A to jest mój odcinek, który będę przedstawiał paczkę modyfikacji DJBlackFreggersTech. Jak widzicie, jest mod oczywiście wgrany nowe menu. I tak, ile mam modów? Mam 53 mody. Może tak tutaj pokażę. Nej jest oczywiście. Gdzieś tu widziałem, że o, jest Nej. Gdzieś tu widziałem też Treecapitator. O, jest Treecapitator. Tak. A resztę modów pokażę wam już tutaj. Tak, Create World. Przepraszam bardzo za ten, musiałem się podrapać. Czekamy chwilę. Dobra, jesteśmy. I tak, pierwsze to nam się rzuca, mamy oczywiście Tinker's Construct. Tak, jak ktoś się lubi bawić, to jest paczka dla niego. Dobra. Może od razu pokażę, co tu mamy. Mamy Thermal Expansion. Tak. Industrial Craft, mob spawnery, mamy GregTech, Liquid XP, Logistic Pipe, Mechanizm. A czekajcie chwilę, tylko drzwi sobie zamknę. Przepraszam, jeśli słyszeliście coś do otoczeniu. Moi rodzice tam gadają. Dobra, tu mamy Desert Craft, Extended Craft, Wii, Build Craft, Build Craft, oczywiście tam są ten, bo to są ten, a tu są takie te pokazówki, nie? Co można, o, walnąć gdzieś tu na ściankę chyba. Nie wiem, co się z tym robiło. Aha, to się chyba zakrywało, z tego, co dobrze pamiętam, to chyba się kable zakrywało, znaczy te rurki. No właśnie, zakrywało się rurki. Czyli dobrze cenąłem. Bo powiem wam, że nigdy nie używam, a to bardzo wygodne jest, tylko jak to się kraftuje, jest taki szczegół. No, widzicie, mamy cobblestone, to się kraftuje z gravela i cobblestone'a. No i to tak. I każda się składa z tego. No na przykład mamy takie, dajmy kilka rur nowych i chcemy sobie pozakrywać, dajmy stąd. O, proszę. I to się dalej przesuwać będzie. Dobra. Przepraszam was. Teraz tak, tu mamy jeszcze Applied Energistics, Railcrafta. Może poprzelecę tak. MineFactory. Coś jest Thaumcraft, Tinker's Construct. No ten Tinker's Construct dalej i to. Tak, tutaj mamy też oczywiście się dodaje nam te Ender Storage, czyli o te o tanki i to w ogóle to się wszystko otwiera ładnie, pięknie.
Przepraszam, że mam po angielsku, ale mi się lepiej troszeczkę czyta, a nie lubię angielskiego, to jest dziwne, nie? Przepraszam. To sobie na chwilę wezmę. Mamy Logistic Pipes, tam mówiłem. Tu się Ender Storage, Iron Chesty. To chyba tak tyle z tego, co się dodaje, bo tu reszta już jest tam normalnie. Nie wiem, czy się zmieniły obrazy, bo kolega coś mówił, że wgrywał. Nie, nie zmieniły się. Okej. Tak, serdecznie zapraszam do zagrania. Ja zrobię takie malutkie, króciutkie cięcie i przeskoczymy sobie na pulpit. Więc tak, to na razie tyle. Ja przeskoczę na pulpit i pokażę wam, jak to zainstalować. Siemanko, jestem już z powrotem. Oczywiście teraz wam pokażę, jak pobrać właśnie tę paczkę. Więc tak, pierwsze co robimy, wchodzimy w link podany w opisie. Tak, wchodzimy na stronę, oficjalną stronę DJ Terror Pack, no teraz to się DJBlackFreggersTech nazywa. Więc jak wchodzimy tutaj w zakładkę DJBlackFreggersTech, proszę bardzo, zapraszam do pobrania. Naciskamy DJBlackFreggersTech 1 i przechodzi nam automatycznie na stronę, na hosting, gdzie jest wrzucona paczka. Czekamy chwilę, aż się załaduje, tam to już możemy zamknąć oczywiście, tak jak ja to zrobiłem. I widzicie, nagrywam programem Action, to sobie zminimalizuję tylko. Czekamy chwileczkę. Dobra, już się nam załadowało. Klikamy download i zacznie się nam pobierać. Ja nie będę tego pobierał z tego powodu, że to już mam. Tak, to mamy tu. Bierzemy to, wypakowujemy sobie na pulpit. Czekamy chwilkę. Widzicie, to się dosyć szybko robi. Pod końcówką może troszeczkę zlagować, ale nie powinno to za bardzo przeszkadzać w rozpakowaniu się. Przepraszam, jeśli słyszycie coś, że prykam, bo palcami sobie prykam, bo mnie się nie prykały. Nagrywam to, jak przyszedłem od razu ze szkoły, żeby nie było. Przepraszam za to, jeśli coś słyszeliście. Ach. Mówiłem, że troszeczkę pod końcówką zetnie. 90%. O, proszę, szybko. Coś tam nie będzie. Więc tak, tu mamy wszystko do folderu .minecraft, więc jeśli ktoś nie ma Minecrafta, musi sobie pobrać launchera. Oczywiście link do launchera też będzie podany w opisie. Ja mam go oczywiście tutaj. O. Tak, taką starą wersję mam V1.339. Podam do najnowszej wersji, czyli V1.4.3. To jest chyba najnowszy launcher akurat, nie? Tak, to jest najnowszy launcher. Ten 4 coś. Więc tak, wchodzimy w... Wtedy wchodzimy w procent app data procent. Wchodzimy w roaming i wrzucamy tu do kropka Minecraft wszystkie pliki. Przepraszam, jeśli słyszycie jakiś taki wykot w nagraniu. No ale niestety. Takie życie.
Zawsze się, no i tu nam się już pobiera. Jeszcze tego nie będę pobierał, bo to link będzie w opisie. Więc dzięki za obejrzenie. Serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, dania lajka i oczywiście pobrania sobie paczki i serdecznie zapraszam do zagrania. Jeśli chcecie nagrywać, oczywiście macie pozwolenie, macie licencję jakby na nagrywanie na tej paczce, bo ja uzyskałem pozwolenie, żeby nagrać na nią. No i od razu też dla was uzyskałem. Więc to tyle chciałem wam powiedzieć. Dzięki, że obejrzeliście. Zostawiacie łapki w górę, pamiętajcie, zasubskrybuj, jeśli chcesz więcej takich kanałów. Możecie mi posłać paczki, jakie mam prezentować, jeśli ogólnie jakie programy, wszystko takie te poradniki. Więc to chyba tyle by było na dzisiejszy odcinek. Dzięki, do zobaczenia, cześć!